Z tej strony Alloc, to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. Dzisiaj jest ze mną tylko Paweł.
No siemaneczko.
Hmm, właśnie, no dzisiaj jest tylko Paweł i zajmiemy się... Czym się zajmiemy? Czym się tam zajmiesz?
No ja sobie skultywuję tutaj to pole. O. A potem zasadzę tu ziemniaki. No ja nie wiem, z dwanaście czternaście rządek.
No, a ja dzisiaj będę rzucał obornik na pole. Hmm, przy okazji mamy dwa nowe ciągniki.
Nawet. Tak, ja sprzedałem pięćdziesiąt.
osiemdziesiątki piątki, tak.
Tak, ja sprzedałem swoją pięćdziesiątkę piątkę, kupiłem C trzysta osiemdziesiąt pięć z turem, ale tak.
Za pożyczone pieniądze złamać.
Oj, tam jedenaście tysięcy tylko pożyczyłem od ciebie.
No. I ja też sobie kupiłem przy okazji, bo no ta sześćdziesiątka już swoje wysłużyła i w ogóle i ten tur troszeczkę pompa za słabo chodzi już. I stwierdziłem, że to kupię właśnie coś z turem, no i osiemdziesiątka piątka.
Będziesz jakiś ciągnik sprzedawał? Czy nie?
Nie wiem, nie wiem. Myślę nad sprzedażą właśnie sześćdziesiątki, ale ona, ona jest taka klimatyczna, więc właściwie to nie wiem sam.
Tak? Dobra, to ja lecę tu na pole do siebie, do ciągnika.
No, co jest? Nie wyżej podnosi ten tur, kurde. Co do sześćdziesiątki to nawet nie mam co porównywać, bo chyba o, o wysokość mniej więcej kabiny wyżej podnosi chyba. Jak ci idzie? No widzę, jakiś omijak zrobiłeś.
No. No, troszeczkę. Będę musiał poprawić.
No, całkiem fajnie się tym kładzie.
A już kładziesz ten obornik? W sensie rozrzucasz już, czy jeszcze nie?
No. Nie, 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 jeszcze nie zrzucę. Jeszcze kładę jeszcze ze dwie, trzy łyżki się zmieszczą pewnie.
O, już skończyło się miejsce. Następnym razem jak będę rzucał obornik, to może wezmę dziewięćdziesiątką, znaczy dziewięćset dwunastką wezmę.
No. O. Ale omijaki trzaskam. Uuu.
Wezmę też, założę mu do, dodatkowe burty temu, temu, nie?
No, no, no. A, bo możesz przecież, nie?
No jasne. Od razu mu się zwiększy pojemność, nie?
Może zaraz nawet zrobisz, wypróżnisz ten jeden.
No, może, może i tak.
Roz, ro, rozłączysz, nie? sześćdziesiątkę podłączysz dziewięćset dwanaście.
Tak, tak, no. Zapasowałoby przejechać jeden kurs. Tylko najpierw idę zobaczyć, jak sobie dziewięćset, dziewięćset radzi z kultywacją. Bo tutaj puściliśmy pracownika sezonowego. Eee, pół już skultywował sobie, radzi tutaj chłopaszek.
<laughs>
Dobra. No akurat mi się wydaje, że ten zrzucę rozopornik. Może dwa razy wyrzucę i akurat tamten powinien skończyć, nie? O, to jest tak jakiś lag.
No, taki delikatny.
Fajnie to wygląda ten mod obornika, nie? W tej grze.
No, bardzo ładnie to wygląda. W poprzednich wersjach mi to brakowało tego właśnie, że nie było oj, oj, oj.
Co jest? Drzewo tutaj jest? Matko z córką. Siema.
No, nara.
<laughs>
<laughs>
Widzicie, jaki to jest złamas? Kurde, ja, nie, ja do niego siema, on do mnie nara.
Wiesz co, nie wiem, czy nie zatrudnić pracownika teraz, żeby tutaj już sobie siać.
Ale co siać?
No, ziemniaki.
To sadzić. <laughs>
No, tfu, sadzić, no właśnie. Ale dorypałem teraz.
Nie wiem, a tu <clears throat> obok co będziesz siał?
Gdzie?
No, obok ziemniaków.
Nie, czekaj, co ja tutaj miałem posadzone? To był rzepak, no to ja pszenicę zasadzę.
Albo kukurydzę.
Zasiejesz.
Y, no.
<laughs> My, mylisz.
Zasadzę. <laughs> A to teraz. No. Oj, tam jakoś tak nie wiem, dzisiaj niemrawy jestem. No w sumie kukurydzę. Nie głupi pomysł, ten kawałeczek sobie na ziarno bym zostawił.
No.
Powiem ci, że ta, y, ten C trzysta osiemdziesiąt pięć, fajny ciągnik, ale słaby skręt ma, znaczy on nie, nie odbija, patrz, odbije teraz w lewo i on zaraz za słabo, tak muszę puścić.
Wiem, wiem, o co ci chodzi.
No nie? Ale ale taki realistyczny.
Trzeba, znaczy on ma wolny skręt, on ma do, dobry skręt, tylko wolny.
No, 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 no. Dosłownie.
<clears throat>
Ale idzie w polu.
Jak przecina.
No, kawałek ci starcza tej przyczepy, nie?
Ma pięć tysięcy ładowności, nie? Tak się wydaje, że no wystarcza, ale właściwie w porównaniu do na przykład zwykłego nawozu, no to mało, nie?
No, no.
A ile tu razy musiałem przejechać przecież.
<clears throat> To co, teraz sobie odpinasz i testujesz sobie?
Nie wiem właśnie, chyba tak zrobię, chyba podepnę. Znaczy w tej chwili już nawet mogę założyć burty.
Podepnij no sobie tam burty.
Burty załóż następny.
Zobacz, czy, zobacz, czy w ogóle będzie, będziesz mógł kłaść w ogóle obornik. Nie, nie testowałeś tego też na burty.
No, nie, nie testowałem, ale podejrzewam, że tak.
No i ciekawe, jaką ładowność będzie miał wtedy. Powinien mieć większą.
No, powinien, ale wiesz, jak to jest z modami. Przejadę przez pryzmę.
No. Dobra. Pora sprawdzić.
Nie no. Ciągnik sobie bardzo dobrze radzi w polu.
Pora sprawdzić, jaką ma ładowność. <laughs> Jak zaczę...
Co? Taką samą.
Nie, jak zacząłem sypać, to burty zniknęły.
Aha.
Także i tak, i tak muszę.
<laughs> Czyli się nie da.
Czyli to jest tylko do kiszonki, nie?
No, no. No szkoda.
No, no szkoda, szkoda.
Ale cóż pan zrobi?
No. W sumie jak się tak rozejrzę dookoła, to mam ochotę umrzeć.
Co ty?
No,
Czemu?
no bo coraz, co, co rusz to widzę jakieś dziwne rzeczy.
<laughs> Dobra, to ja sobie tutaj mojego zatrudnię może pracownika. Zaraz zawołam tutaj Zbycha. <laughs>
To od mojej strony tutaj będziesz ziemniaczki.
No. Polecę sobie po sześćdziesiątkę.
Ale masz, wiesz, lipę trochę, bo tam masz po tamtej swojej stronie.
Dobra, nie było tematu. Zbychu chyba źle sobie radzi. <laughs>
Ej, słuchaj. Masz tam trochę ziemniaków obok siebie, to tak byś mógł, wiesz, blisko są po sąsiedzku od razu opierdzielić, nie?
Co?
Wiesz, o co chodzi?
Nie.
No bo masz koło...
A, że ty chcesz kupić ziemniaki ode mnie, czy co?
Nie. Masz ten.
No mam ziemniaki tutaj.
Kawałek ziemniaków tam masz, nie?
No i z tamtej strony mam posadzić?
No tak mi się wydaje, że tak by było chyba bardziej rozsądnie, nie?
No to...
Puść, puść pracownika od tamtej strony, gotowe.
<laughs> Obawiam się, że pracownik sobie coś nie daje radę.
Czemu?
Bo jeździ mi po drogach.
Nie głupieje.
<laughs> Ocipiał. <laughs> Czekaj, zobaczymy.
Ja muszę iść swojego skontrolować, bo może już będę musiał mu zmienić pole. O ile twojego nie skultywował przy okazji.
Nie, <laughs> niech kultywuje. Mniej roboty będę miał.
A ja mniej paliwa. <laughs>
Dobra, czekaj, zobaczymy. Co on tu zrobi mi teraz?
Co no zawróci?
No, zobaczymy. E, dał radę tutaj. Tam nie chciał.
Tam też da radę. Musi się, musi się przyuczyć.
Dobra, lecę sobie po sześćdziesiątkę.
E, mu jeszcze, jeszcze potrzebuje trochę czasu.
Gdzie ta sześćdziesiątka? Tu jest. I bierzemy się za sadzenie. Właśnie, zasadzenie, nie zasianie. <laughs>
No. No, teraz drugi rozrzutnik będę rozwalał.
Ja to jeszcze zatankuję. Tu ledwo co.
Jedź, majster, jedź.
<clears throat> Gdzie tutaj się ziemniaki?
Tam gdzie ziarno.
No ładna ta sadzarka. Jeszcze nie używana. Kurzyła się.
Funfelnówka, nie śmiganka.
No. Dobra, ziemniaczki są zapełnione. <clears throat> Zobaczymy, jak nam to pójdzie.
Co?
Mówię, zobaczymy, jak mi to pójdzie.
Akurat mi się kończy rozrzutnik, także podskoczę tam zobaczyć.
Eee, idzie. Ładnie to wygląda. Sobie powolutku jedyneczką, chociaż może dwójeczką też da radę.
Nie, nie, jedyneczką. <laughs> Stanowczo jedyneczką.
No, tutaj powolutku musisz.
Yy, ona miała być dwurzędowa, nie?
Modyfikacji po prostu. To jest błąd gry, nie?
No.
Czasem wie-, szerzej złapie niż powinien. No, szykuję się do trzeciego rozrzutnika.
Ty, jeden przejazd i straciłem trzydzieści procent.
No, co ty myślałeś? Przecież tam mała pojemność jest.
No. Ale fajnie, nawet kółeczko się tu kręci. Trochę dopracowali nawet.
Mógłby go zgasić złamać, a nie zostawił odpalony traktor. Nie, zgaszony.
Kto?
No ten mój robotnik.
Aha, już skończył.
Jop. Tylko nie wiem, gdzie go teraz puścić. Tam są małe pola, to tam to sam zrobię. Może na...
Czekaj, ile ja już tu rzędów posadziłem? Cztery rzędy. dwanaście rzędów to będzie pół pola, stary.
Aha. Ja więcej też nie ten.
No nie ma co. Przecież ja z, z Anną to ja tu się przecież zajadę.
Nie ma co. Co jest, kurde?
A co się stało?
No, mam zakultywowane pola, nawet nie wiem, kiedy kultywowałem.
No widzisz. Powinien się cieszyć.
No to jadę tamte pola kultywować w takim wypadku. Niepotrzebnie pojechałem.
A te pole skończyłeś już tutaj obornikiem?
Nie, coś... Dwa rozrzutniki dopiero rzuciłem.
I gdzieś, gdzieś z pół pola było już, czy nie?
To nie. Nie wiem ile. Procent. Ćwiartka gdzieś.
Mówisz? Aż tak?
No dopiero dwa rozrzutniki, no to...
Ale gnoju ci starczy.
No na pewno.
Ja będę musiał owieczek dokupić. Zainwestować.
Ale fajnie idzie to sadzenie.
Nie, jak ci się tak podoba, to mi też będziesz sadził.
<laughs> Mogę sadzić. No, mój pracownik sobie dobrze radzi. Mogę od razu go puścić. Zatrudnić, no.
Jak coś to ci... Jakbyś posadził swoje już, to ci później powiem, gdzie masz moje posadzić też.
Czekaj, to mam, ile już zasadziłem? Dwa, cztery, sześć. No tak, przecież ona dwurzędowa jest, a trzeci przejazd zrobię.
Mi się tu obornik kończy, więc ja sobie chyba ostatni rozrzutnik.
Już ci się kończy?
No, tam, bo wywiozłem wcześniej, wcześniej wtedy na ten, na pole.
A, no tak. I co, będziesz jechał na pole i tam gdzieś rozrzucał, czy jak?
Nie, wiesz co zrobię? Yy, mam jeszcze tutaj dużo płynnego. Ogólnie to brakło mi, brakłoby mi tego obornika, bo to chyba ostatni rozrzut, który wezmę stąd.
A.
Także ten. No kurde. Nawet nie mogę nabrać stu procent. O, no. Wezmę ten, płynnego, nie? Beczką szybko rozlejemy.
No, no, no. Też jeszcze nie jeździłeś beczką, nie?
I gotowe. A no nie.
A ile tam płynnego ci się zbierało? Troszeczkę będzie, nie?
O, trochę jest. W ogóle muszę rzucić trochę saletry na łąki.
<laughs> Tylko we dwójkę jesteśmy, a ruch jakby byłoby czwórka, nie? <laughs> Wszyscy pracownicy.
No, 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 pracownicy śmigają sobie. Dobra, myślę, że tutaj resztę tego obornika zostawię.
Wiesz, jeszcze obornik tam mam na polach, to tam na tamte pola akurat obornika będę miał, żeby rzucić, nie?
No, no, no.
Tylko tutaj już nie będę miał. A nie no, myliłem się. Jest to trzydzieści procent pola gdzieś. Myślałem, że jest mniej.
Kłamczuszek. <laughs>
<laughs>
No, mój, przy-, mój pracownik to jeszcze tylko je, dwa razy, nie? Jeden raz w tą, jeden raz w tą. Chyba i da radę już.
Jak nie, to pojedzie jeszcze raz.
No.
Płacę, nie?
No, tylko szkoda, że z mojego konta leci.
<laughs> Oj tam, oj tam. Się przejmujesz. <laughs>
A wszystko będziesz musiał oddać i tak to. Co ja tworzę w ogóle?
Zero.
Jakieś kółka wielkie.
Muszę iść naładować.
Może tu bym kukurydzę dzisiaj. Bym to zaorał. Żeby tu mógł kukurydzę rzucić. Znaczy ten. No, posiać.
Kukurydzę?
No, w tym miejscu, gdzie teraz obornik rzucam.
A w sumie masz zakupiony, mógłbyś wytestować, nie? Kukurydzy, siewnik.
To, ale chodzi o to, że tu dużo obornika będzie, nie?
No, no, będzie ładnie rosł.
No,
Ale na co? Chyba teraz na ziarno, nie?
no <laughs> na kiszonkę nie potrzebuję.
<laughs>
Dobra, jadę chyba ostatni przejazd i robimy jakieś podsumowanko. Pół pola właściwie sobie.
Ja dwunasty robię rządek. Przynajmniej w niektórych miejscach.
Czyli już, już kończysz?
Nie, jeszcze dwa rządki. czternaście zrobię.
piętnaście robisz.
Wystarczy.
Dobra, jak już jesteś z tej strony, to śmigaj koło mnie gdzieś.
Gdzie jesteś? A. To podejdę, tutaj zgaszę sobie.
A ten twój Hieronim, to on będzie tak jeździł po, po czystym polu?
Ty, no właśnie nie wiem, co on tam robi. <laughs>
No, ciekawe co zrobi.
I co? Czyściutkie chce, tak?
Jego nic nie wspomi-, nie zatrzymuje. O, sam się zatrzymał.
<laughs> A, patrz.
Wiedział kiedy przestać. A ty wiesz kiedy przestać?
Wiem, właśnie chcę sobie tylko przyszykować. O, jeszcze nie zgasiłem. Opa.
Która sadzarka już?
Hmm?
Która sadzarka? No, no ile razy napełniałeś już ją?
Jak która zasarka? Raz tylko. E, dwa razy.
No.
Teraz byłem drugi raz, także na spokojnie na jedenaście rządków ona starcza.
To git.
Pełno.
Dobra. Jakieś podsumowanie trzeba było zrobić, nie?
No, także ja dzisiaj, jak widać, pole skultywowałem za pomocą jeszcze mojego tutaj... Już zapomniałem, jak ma na imię. Trudno.
Hieronim. <laughs>
<laughs> Hieronim. Nie, Zygmunt. O, Zygmunt, Zygmunt.
No, Zygmunt. <laughs> To może mój jest Hieronim, nie wiem.
<laughs>
No właśnie, ciekawe jak mój się tam trzyma, aż pobiegnę do niego zobaczyć.
No. No, ja tutaj zakultywowałem pole.
Pa, ty skubańczyk już skultywował, jeszcze mi się w obornik wpakował, no. A to gnój. Dobra, nie będę go sprzątał, niech sobie radzi sam.
Nie, nie, nie wiem, gdzie ty tam jesteś. Nie będę tam leciał, bo się pogubię, zgubię. <laughs> No i zasadziłem tutaj jedenaście, w niektórych miejscach dwanaście rzędów.
Dobra, jestem.
No, a jeszcze będzie dopracowany. Poza odcinkiem już. No.
Będzie się panu podobało.
No i zasadzę też tutaj kukurydzę. Także zasieję.
Siejesz.
<laughs>
Kurde.
No. Oj, tam się czepiasz się, no.
No to...
Ty. Z bani? Chodź tu.
No chodź.
No chodź. Chodź tu na gołe klaty. <laughs>
Nie, bo nie chcę koszuli ściągać.
Masz rację, śmierdziałoby. <laughs>
<laughs> Schowaj te kości, bo się psy zlecą. Dobra. No to, a ja dzisiaj wyrzuciłem trzy skrzynki rozrzutnika na pole, tak jak widzicie.
O, idę zobaczyć, jak to wygląda.
Po, połowa pola praktycznie poszła na obornik.
No, faktycznie połowa.
Druga połowa pójdzie na obornik płynny. Mi się wydaje, że tak za jeden lub dwa odcinki jeszcze się coś pojawi właśnie z obornika płynnego.
Tą beczką będę coś woził, także, także to by było na tyle. Oczywiście zapraszam do komentowania, do, do subskrybowania na kanał Titusa. Link w opisie będziecie mieli. I co? To by było na tyle, nie?
No.
No, także z mojej strony trzymajcie się, cześć.
Nic dodać, nic dodać, nic ująć. No nara.